Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. Słowa Pisma Świętego, które będą nas dzisiaj prowadziły w naszych przemyśleniach, zapisane są u Ewangelisty Świętego Łukasza w 9 rozdziale od 57 do 62 wiersza. Gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma, gdzieby głowę skłonił. Do drugiego zaś rzekł: pójdź za mną. A ten rzekł: pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu: niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Powiedział też inny: pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego: żaden, który przyłożył rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, miłosierny Boże nasz i Panie, prosimy, racz błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Jezus wraz ze swymi uczniami właściwie przez cały czas swojej służby na ziemi jest w drodze. Wędruje od miasta do miasta, zatrzymuje się w różnych wioskach, spotyka na tej drodze bardzo wielu ludzi, bardzo różnych ludzi. Jednych naucza, innych uzdrawia, ale bardzo wielu ludzi niepokoi. Zadaje trudne pytania albo oczekuje deklaracji. To wprawia w zakłopotanie, budzi wątpliwości, budzi obawy. Spotyka ludzi, którzy może nie są w stanie sprostać jego wymaganiom, a może po prostu nie chcą słyszeć, co do nich mówi. Dzisiejsza historia z Ewangelii Łukasza mówi o spotkaniach z ludźmi. Opisuje wprawdzie bardzo krótko, bardzo lakonicznie, ale mówi o spotkaniu, w którym Jezus stawia bardzo trudne wymagania. Kto chce iść za mną? Pyta Jezus. Kto chce być moim uczniem, moim naśladowcą? Kto chce głosić słowo o Bożym Królestwie?
Wydawałoby się, że odpowiedź powinna brzmieć natychmiast: tak, ja chcę, ja pójdę za tobą. Ale powiada Jezus, ci, którzy chcą pójść za mną, muszą mieć świadomość, że to nie jest łatwe i wymaga wielu poświęceń, czasami wyrzeczeń. Przyznam się, że kiedy czytałam kilkakrotnie tekst Księgi Jeremiasza, usiłowałam wsłuchać się w ten tekst i wydał się bardzo trudny. I muszę bardzo podziękować panu Mieszkowi, który tak ten tekst dzisiaj przeczytał, że on stał się jasny i zrozumiały, mam nadzieję, nie tylko dla mnie. To bardzo ważne, to tak nawiasem mówiąc. Ponieważ Jeremiasz jest tym, który cierpi. To jest skarga do Boga na to, co go spotyka. Za co? Za to, że wybrał Bożą drogę. Za to, że przyjął Boże powołanie, że mówi ludziom prawdę o Bogu. Jest wyszydzany, jest wyśmiewany, jest przepędzany. Właściwie nie ma swojego miejsca. Ma tego dość. Ale z drugiej strony wie, że musi to czynić, bo kiedy przestaje głosić, jego serce płonie. Nie może oprzeć się temu powołaniu. Wie, że to jest w nim i musi spełnić to, do czego Bóg go powołał. A na końcu tego fragmentu z nadzieją woła: śpiewajcie Panu, głoście Jego chwałę. Myślę, że ta skarga Jeremiasza może być nam również bardzo bliska. Każdemu, kto podejmuje się iść drogą wskazaną przez Jezusa. Chociaż słowa z Ewangelii Łukasza mogą budzić wiele wątpliwości i wiele zastrzeżeń, bo kiedy czytamy, pierwszy fragment wydaje się dość prosty. Lisy mają jamy, ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonić. To jest odpowiedź do człowieka, który sam deklaruje, że chce pójść za tobą. Bezdomność, wyobcowanie. Patrząc na historię Jezusa, możemy powiedzieć, że od początku był bezdomny. Kiedy na świat przyszedł, już dla niego nie było miejsca, ani w gospodzie, ani w żadnym innym domu. Nie został przyjęty. Teraz, kiedy jest dojrzałym człowiekiem i głosi ludziom Bożą prawdę, równie wiele domów i serc zamyka się przed nim. Tak było kiedyś i myślę, tak samo jest dzisiaj.
Kiedy ktoś chce iść w swoim życiu drogą wyznaczoną przez Jezusa, kiedy chce Jemu służyć, Jego słowo głosić, zgodnie z Nim żyć, napotyka bardzo wiele niezrozumienia, dezaprobaty. Uważany jest za niemodnego, czasami naiwnego, bo współczesny człowiek przecież wie lepiej. I to też jest swego rodzaju bezdomność. Odrzuceni, niezrozumiani, nieprzyjmowani. Potem taki człowiek zadaje trudne pytania. Gdy pytamy ludzi o wiarę, o cel i sens życia. Gdy pytamy, co dalej, dokąd idziesz? To są pytania bardzo proste, ale jakże często ludzie przed sami sobą nie chcą na nie odpowiadać. Później. Teraz nie mamy czasu. Może kiedyś się nad tym zastanowię, ale teraz nie, jesteśmy za młodzi, aby martwić się tym, co będzie w przyszłości. Pójście za Jezusem wymaga odwagi, nierzadko wyrzeczeń i poświęcenia. Jezus powiada człowiekowi, który chce pójść za Nim: pójdę za tobą, a ten rzekł, pozwól mi, pójdź za mną, przepraszam, mówi Jezus. A ten odrzekł, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać swego ojca. To bardzo trudne zdanie. Czy jest możliwe, aby Jezus kazał odwrócić się od ojca? Nie wiemy, czy ten ojciec był już martwy, czy był w stanie ciężkiej choroby. A może chodziło o to, że nie będę niczego zmieniać w swoim życiu, dopóki mój ojciec żyje. Żeby nie robić mu kłopotów, przykrości, nie zawieść go, nie pójść inną drogą. Tego nie wiemy. Ale czy rzeczywiście Jezus może oczekiwać od nas i oczekuje, abyśmy odwracali się od naszych ojców i naszych rodzin? W kolejnym przykładzie, w kolejnym wierszu powiada: Tym, którzy chcą pożegnać się swoją rodziną, że nie jest godzien Bożego Królestwa ten, kto przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz. I tak właściwie może pytać, o co chodzi? Co Jezus nam naprawdę mówi? Nie znam się za dobrze na rolnictwie, ale z tego co wiem, jeżeli oracz idzie za pługiem i chce, żeby jego bruzdy były proste i równoległe, obiera sobie na końcu pola pewien punkt i idąc z pługiem w ten punkt patrzy. Bo jak zacznie się rozglądać i oglądać za siebie, to pług zacznie iść krzywo. Te bruzdy nigdy nie będą już proste. Może więc o to chodzi, żeby nie oglądać się wstecz. W czasach Jezusa, a potem apostołów, pójście za Jezusem, deklaracja przyjęcia wiary w Jezusa Chrystusa wymagała ogromnych poświęceń, ponieważ ci, którzy uwierzyli, najczęściej pochodzili z domów albo żydowskich, albo pogańskich, greckich czy rzymskich. I pójście za Jezusem znaczyło to samo, co zerwanie z dotychczasową tradycją. Pójście zupełnie nową drogą, wyznaczanie sobie zupełnie nowego celu. Tym celem dla chrześcijanina jest sam Jezus Chrystus. To On jest tym punktem, na który mamy patrzeć. Oglądanie się wstecz może oznaczać pozostawianie jakiejś części siebie w tym, co było kiedyś, w dawnych wierzeniach, w dawnych kultach, w dawnych przyzwyczajeniach. Niełatwo jest zmienić swoje życie. Niełatwo jest, wiedząc, że możemy spotkać się z dezaprobatą, trudnościami, ową duchową bezdomnością, jednak wybrać i pójść. Jezus nie chce, abyśmy tą decyzję odkładali na wygodniejsze czasy. Aż będzie może więcej nas, może nie będziemy tak bardzo się wyróżniać, może będzie wtedy łatwiej. On mówi nie. Jeżeli chcesz pójść za mną, zrób to dzisiaj. Zrób, jeśli wierzysz, jeśli porywa cię moje słowo, jeśli chcesz być obdarowany moją łaską, jeśli twoim punktem odniesienia w życiu jest Boża miłość i pojednanie z Bogiem w Jezusie Chrystusie, pójdź za Nim.
Ta dzisiejsza niedziela nazywana jest niedzielą Oculi, czyli oczy moje patrzą na Pana. I pytanie, które musimy sobie postawić. Czy nasze oczy rzeczywiście patrzą na Pana? Czy On jest tym punktem odniesienia? Tym, który jest przed nami jako nasz cel? Ile razy odchodzimy z tej drogi, bo tam idą wszyscy, tam idą inni. Ile razy wątpimy, upadamy, zatrzymujemy się. A On ciągle powtarza: pójdź za mną, wstań i pójdź za mną. Zostaw to, co było kiedyś, co było dawniej. Rozpocznij nowe życie w nowym duchu, duchu miłości, łaski, pojednania. Słyszeliśmy także słowa z listu do Efezjan. Wskazania dla tych, którzy są uczniami i naśladowcami Jezusa Chrystusa. Bądźcie miłosierni, wydawajcie dobre owoce, nie uczestniczcie w tym, co jest niegodne. Czy łatwo powiedzieć nie, kiedy wszyscy mówią tak? Czy łatwo jest wyjść z grupy, powiedzieć, to nie jest moja droga? Pomyślałam sobie teraz, jaka byłam pełna podziwu. Wiemy, że w Polsce bardzo popularny stał się Halloween. Świetna zabawa, ale czy taka świetna? Niezależnie od tego, jaki mam do tego stosunek, co o tym myślimy, byłam pełna podziwu, kiedy w szkole przygotowano się do imprezy halloweenowej, a jeden z uczniów w klasie czwartej, nie taki wcale dorosły człowiek, powiedział, że on w tym nie będzie brał udziału. Patrzę na niego ze zdumieniem, jak to? Powiedział, nie, bo to jest pogańskie, a jestem chrześcijaninem. Mówię, nie pytam, kto ma tu jaki stosunek, ale ile ten dzieciak miał odwagi przeciwstawić się całej grupie. Kiedy dowiedziałam się o tym, zapytałam go, a jak klasa to przyjęła? On powiedział, że właściwie się nie zastanawiał, bo go to nie interesuje. On nie wie.
Ile odwagi. Takich, przypuszczam, chwil w naszym życiu może być bardzo różnych, bardzo wiele, na różnym oczywiście poziomie. Niekoniecznie na poziomie klasy czwartej. Kiedy trzeba swoją postawą powiedzieć nie. Ponieważ Słowo Boga jest dla mnie ważne. Nie jest tylko tradycją, którą odświeżam ewentualnie czasami w niedzielę, ale jest słowem, które mnie prowadzi, z którego chcę czerpać naukę, które wytycza moją drogę, jest dla mnie słowem życia. Pójdź za Jezusem. To dzisiejsze wezwanie do nas. Nie mamy prześladowań, właściwie powiem, nie mamy żadnych problemów z wyznawaniem naszej wiary. A jednak, gdy sięgniemy w głąb naszych serc, może znajdziemy chwilę, kiedy nie przyznajemy się, kim jesteśmy, bo tak jest łatwiej. Bo być innym wymaga odwagi i świadomości, dlaczego jestem inny, jestem inna. Pójdź za Jezusem, aby otrzymać Jego cudowne dary. Mądrość, odwagę, Boże Królestwo, miłość okazaną w Chrystusie do każdego, kto wierzy. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie Panu i Zbawicielu naszym. Amen.